Z tej strony Gospodarstwo Bauera, to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj robimy akcję pojenia bydła dalej znowu. Akcja tym razem tych mniejszych sztuk. Przyszła nowa sztuka, nowa, nowa sztuka, którą chciałem pokazać. Najpierw pojenie widzimy się w chlewie. Z tej strony Gospodarstwo Bauera, to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj robimy akcję pojenia młodzieży, młodych byczków u nas. Nastała nowa nowość, jakże widzicie tutaj taki oto byczek został tutaj postawiony. Wygląda on tak. Stoją tu teraz trzy, by, trzy byczki. Wyglądają one tak. Tak czy nie inaczej. Nieźle, chyba niedobrze. Tak jak być powinno. Rozkładamy wiaderka. Ogólnie teraz trochę możemy po, po, powiedzieć o liczbach. Chciałbym wam <coughs> podziękować, że pod ostatnim shortem zostało wbite w dzień dwa trzysta ponad pięćdziesiąt wyświetleń. To jest dla mnie szczęśliwe, ale nie do końca zrozumiałe. Jakim cudem to się stało? Jak to się stało? Ja nie wiem. Pod ostatnim filmem, gdzie pokazanie było tura, jak wyjeżdżałem tam z podwórka, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt wyświetleń. To jest wynik wyśmienity. Ja dziękuję, ja dziękuję. Uu. <laughs> Wynik wyśmienity, wyśmienity jak na ten kanał. <clears throat> Jest co świętować. Wbiliśmy magiczną sumę sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć subskrypcji na kanale. To też jest dobry, dobry, dobrym wiadomością i dobrym kierunkiem dla kanału. Mamy sześćdziesiąt pięć subskrypcji, niedługo siedemdziesiąt i niedługo dojdziemy może do stu. Może uda nam się to przed, sezon, przed sezonem wbić. Te sto subskrypcji na start sezonu rolniczego. Tak się już zacznie w marcu pewnie. <clears throat> Będziemy akcja wywożenia obornika, dwa ciągniki. Ja będę woził czerwoną sześćdziesiątką. Będzie woził czerwoną sześćdziesiątką oraz nowym rozrzutnikiem. Tu będą trzy czterotonowe rozrzutniki. Takie pospolite, pospolitusy polskie, można powiedzieć. Będę nimi woził, będzie na dwa ciągniki. I trzecim ciągnikiem będzie ładowanie tym, co właśnie był na filmie. <clears throat> Tam na tym polu tutaj będzie wywożenie. Czekam już na te wożenie ogólnie, bo tu będziemy nawet kosić, to uu, długie filmy będą. Ty, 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 kolego. Będą strasznie długie filmy i, be, i będzie super. Akcja o, ak, o, akcja obornik będzie miał, będzie prawdopodobnie dwuodcinkowo, bo nie będziemy tydzień wozić, więc będzie i ładowania z mojej perspektywy I, i będzie wożenia sporo. <clears throat> Braciek będzie ładował i będziemy na dwóch wozić. Będę też ja ładował. Może też zrobimy filmik, że będę ja cały czas ładował, że na przykład nie będzie ładowanie, wożenie. Na jednym odcinku będzie same moje ładowanie z cięciami i następne wożenie. <clears throat> Rozwiążemy to na ten sposób i myślę, że będzie grubo po tysiąc wyświetleń na odcinek. Zwłaszcza na początku może półtorej tysiąca. Będą dobre miniaturki, dobre tytuły. Może nawet po półtorej tysiąca będziemy robili. Na początku to wiadomo, będzie najwięcej wyświetleń zobaczyć. Każdy będzie chciał, jak gospodarstwo Pawła jeździ, jak pracuje. <laughs> Każdy będzie chciał zobaczyć. Każdy będzie chciał to na własne oczy zobaczyć. I będzie. I będzie też to bronowanie ciężkimi bronami. Zetorem sześćdziesiąt cztery czterdzieści pięć. I, i będzie, i będzie fajna sprawa wtedy. Yy, zasiądę sobie za sterami, je, za sterami tego ciągnika, sobie głośnik wezmę, muzyki popuszczamy, nagramy sobie coś, kupię taki uchwyt na szybę, że na szybie można siebie nagrywać i będziemy <coughs> i będziemy nagrywali, przebit, przebitki będą robione. Jest plan, żeby tego Zetora ożywić w tym, w tę zimę i na, na wiosnę zaadoptować. Bo co, bo chłopina stał, stał i tak to przynajmniej będzie jeździł. Widzieliście na ostatnim oprowadzeniu po gospodarstwie. Film wbił za, prawie wbije zaraz, zaraz wbije osiemset wyświetleń, co jest zawrotną liczbą i bardzo szokującą. <clears throat> Ten film wbije tysiąc wyświetleń na pewno, może jeszcze przed nowym rokiem, chociaż czy przed nowym rokiem to ja nie wiem, szczerze mówiąc. Czy przed nowym rokiem da radę wbić, ale wbić na pewno wbije. Ten film pewnie za sto parę wbije. <clears throat> Bo z tego co zauważyłem, to lubicie filmy z pojenia. Bo te filmy z pojenia wbijają po sto parę subskrypcji, więc mam kierunek, gdzie nagrywać. <clears throat> Na, wios na wiosnę będzie yy, filmy prawdopodobnie dwa razy w tygodniu. Będę walił grube filmy dwa razy w tygodniu, bo będę miał o, po tyle materiału. Może nawet co dwa dni. Ale myślę, że tak dwa razy w tygodniu <clears throat> będzie to najlepsza. Najlepsza liczba filmów dla was, bo różnie tu bywa. Nie wiadomo kto jak ile będzie oglądać, ale godzina filmów na pewno się nie zmieni. Godzina osiemnasta jest godziną jak najbardziej.
Może tyle, że w wakacje zmienimy tę godzinę na godzinę dziewiątą, ale <clears throat> nie wiem, nie wiem, po, no po prostu nie wiem, bo ostatnio wrzucając film zauważyłem to właśnie sam, że pora wieczorna jest najlepsza na wrzucanie filmów, bo ludzie więcej siedzą na internecie i oglądają tego typu rolnicze kontenty i nie tylko, a w dzień w wakacjach to różnie jest jak jest. <clears throat> Głównie się na podwórku coś zbywa, spędza czas, czas. No ja akurat dużo <laughs> będę spędzał na podwórku, bo będzie akcja, akcje koszenie, akcje belowanie, akcja yy, zbiór belek. Pewnie będzie ma dwa ciągniki na przyczepę lawetą, więc też zobaczycie moje zmagania z lawetą przy ciągniku, bo jeździć umiem. <laughs> I ogólnie jest plan, żeby na wiosnę, nie no, no nie na, na tylko wiosnę, na styczeń, luty kupić aparat, lustrzankę, Lumixa, Sony, coś tym tego, te marki będę kupował, plus jest jakiś nowszy, lepszy statyw. Tu nie zabrała. Plus nowszy statyw jakiś, le, lepszy, bo jakby to miał być statyw, kamera, lustrzanka za pół tysiąca, to trochę głupio i strach byłby trzymać kamerę za pół tysiąca na statywie za sześć dyszek. I trzeba byłoby kupić jakiś statyw za sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Będą na tym filmie, na tym kanale będą leżeć jakieś ujęcia vlogi, może jakiś, na jakiś temat. I na pewno też będzie trochę trybu filmowego. Będzie trybu, trybu filmowego trochę. Nie, jakiego trybu filmowego? Takiego... No wezmę kamerę, ujęcie pod kamerę, pod muzyczkę z, o, z belowania. No jak ja nie beluję, no to <laughs> można wziąć zawsze kamerę i, i ponagrywać. Też będzie odpalony drugi kanał survivalowy. Gos taktyczny survival, który macie podpięty w moich polecanych kanałach. Teraz jest przerwa, bo ta kamera, którą nagrywam na statywie, nagrywając, <laughs> był strasznie słaby, słaby głos. Teraz jest zajeb- będzie zajebisty z lustrzanką, więc także będzie na tym kanale wypady do lasu, biwaki, survival, ten tego w stu procentach będę, pójdę w nagrywanie, w moje pasje. O, a ty wsadziłeś łeb i nie wyjmiesz pewnie. O, wyjmujesz szczęściarz. Więc także siemaneczko, widzimy się w kolejnym odcinku, siemaneczko, cześć i czołem.